Historia lubi się powtarzać i nie chodzi tylko o opowieści, które przeżywamy, ale również samych twórców, którzy lubią wydawać kontynuacje swoich hitowych produkcji. Nie ma co się dziwić takiej kolei rzeczy. Jeśli konkretne IP odniosło sukces, to dlaczego nie spróbować go powtórzyć? Pierwsza odsłona Dying Light wydana w 2015 roku okazała się hitem. Na drugą część przyszło nam czekać długich 7 lat. Czy było warto? Stay human, a może bardziej zostańcie z nami.
Dajesz radę!
Kurde, kiedyś to było fajniejsze!
<laughs> Kiedyś to byłeś młodszy.
I głupszy.
Najważniejsze, że wciąż jesteś szybki.
Fabularnymi fundamentami pierwszej i drugiej części jest epidemia, która zamienia ludzi w żywe trupy.
Ci, których tam pozostawiono, nie mieli
Zaraza dotknęła mieszkańców Harran.
Najbardziej błyskotliwi ludzie świata.
Wspomniane miasto, znane z pierwszej odsłony, zostało odizolowane od świata, a jego obywatele skazani na pewną śmierć.
Wspólnie wynaleźli szczepionkę na wirusa skazy.
Na szczęście naukowcom udało się wynaleźć skuteczną szczepionkę, która zatrzymała śmiertelny wirus.
Ludzkość nareszcie wygrała z skazą.
Jak się okazuje, pewni ludzie, zwłaszcza ci zatrudnieni w GRE, się nie zmieniają.
Pamiętaj, ludzie zawsze chcą więcej.
Potajemnie rozpoczęto pracę nad kolejnymi mutacjami wirusa, który ludziom w garniturach o marsowych wyrazach twarzy wydawał się świetnym pomysłem na broń biologiczną.
Mimo zamknięcia swoich laboratoriów, GRE nadal badały z myślą o zastosowaniu jej.
Jak nie trudno się domyślić, śmiertelna mutacja ponownie wymknęła się z laboratorium i zaczęła siać pożogę oraz zniszczenie. I znów nam, graczom, przyjdzie się zmierzyć z konsekwencjami tamtych decyzji, a przede wszystkim wyruszyć w morderczo niebezpieczną podróż w poszukiwaniu zaginionej siostry.
Upadek wydarzył się szybciej, niż ktokolwiek mógł przypuszczać.
W Dying Light 2 wcielamy się w postać Aidena Caldwella, który para się niezbyt wdzięczną profesją.
I właściwych decyzji.
Jest pielgrzymem.
Każdy wybór, jakiego tu dokonasz, wpłynie na przyszłość.
To kurierzy przemierzający stary zniszczony świat. Ludzie do wynajęcia. Nasz bohater na swojej drodze spotka nie tylko niezliczone tabuny zombiaków, ale przede wszystkim będzie musiał zmierzyć się z tymi, którzy przetrwali.
Nie odwracaj.
Hasłem przewodnim Dying Light 2 jest Stay Human i gra przede wszystkim podnosi aspekt człowieczeństwa. I tak w tej historii jest miejsce zarówno na heroizm, ale również na podłość. Na swej drodze spotkamy ludzi zarówno wielkich serc, ale i małostkowych, kierujących się chciwością. Celem przewodnim jest przetrwanie, więc w czasie gry przyjdzie nam dokonywać wyborów, a także ponosić ich konsekwencje. Twórcy gry zapowiedzieli wiele zakończeń i z pewnością na jednym przejściu Dying Light 2 wielu graczy nie skończy. Do grania po swojemu zachęcają dobrze napisane dialogi, ciekawie wykreowani bohaterowie, intrygujące zwroty akcji, ale przede wszystkim otwarty świat z ogromną liczbą znajdziek i zaułków do odkrycia. I przede wszystkim warto pamiętać o tym, że nie jest to gra o zombie. Zainfekowani stanowią w najnowszej odsłonie tło, mięso armatnie. Oczywiście nadal eliminacja zombiaków daje sporo radości, ale na graczy czeka zdecydowanie więcej.
Najdroższa Mary, przepraszam za tę ucieczkę. Podobno jeśli wirus cię przemieni, przepadasz na zawsze. To nie może być prawda. Wiem, że tam jesteś, za całym tym bólem i chorobą. Dołączę do ciebie. Dość uciekania. W mordę.
Aiden, chodź, popatrz na to.
Areną naszych zmagań jest Villedor, ostatnie miasto, które walczy z efektami pandemii. Ci, którzy przeżyli, przenieśli się na dachy lub wybudowali mocno strzeżone fortece. Miasto rządzone jest przez frakcje. Dwie główne to ocaleńcy oraz stróże prawa. Jedni i drudzy walczą o przetrwanie, ale również o władzę, sami między sobą. Dość szybko przyjdzie nam opowiedzieć się po którejś ze stron konfliktu. Ma to nie tylko znaczenie fabularne, ale również wybór jednej lub drugiej ekipy wpłynie na samo miasto. Walka o władzę, polityka to jedno, ale żołądki i podstawowe potrzeby i tu, i tu są takie same. Nadal w postapokaliptycznym świecie najważniejszy jest dostęp do wody i energii. Dlatego istotnym będzie, której z frakcji zabezpieczymy jej dopływ, a także ile wiatraków uda nam się w czasie wędrówki uruchomić. Prąd jest kluczowy, by przetrwać noc. Światło lampy UV odstrasza monstra kryjące się w ciemności i daje nam szansę na jeszcze jeden dzień życia.
Nie ma czasu, biegnij!
Ciekawą mechaniką jest również odporność. Nasz bohater jest zainfekowany.
Mianuję cię mieszkańcem Villedor. Przemienisz się. Biegnij do światła, szybko!
Gdy podróżujemy nocą, w ciemności spada nam odporność. Jeśli osiągnie ona 0, błyskawicznie tracimy pasek życia i w efekcie widzimy planszę z napisem Game Over. Misje nocne, podobnie jak w pierwszej odsłonie, nadal są wyzwaniem, ale muszę przyznać, że to w pierwszej części miałem większe poczucie grozy i bezradności odwrócenia ról. W drugiej części czułem się znacznie stabilniej. Choć presja czasu robi swoje i faktycznie wiele razy gnałem po dachach, na oparach, żeby jak najszybciej dostać się w zasięg ultrafioletu. Do antybohaterów dorzucę jeszcze bandziorów, zwykłych renegatów, którzy polują na nasze życie i ekwipunek. Oni również będą dostarczać kłopotów. Co prawda nie tylko nam, ale też pozostałym przy życiu mieszkańcom miasta. Często na mapie będzie pojawiała się misja ratunkowa. Możemy ją pominąć, ale jeśli uda nam się uratować ludzkie życie, mamy szansę na bardzo atrakcyjną nagrodę, więc warto. Szanse na przeżycie zwiększają, jak nie trudno się domyślić, broń oraz wszelkiej maści wichajstry i medykamenty. Rzeczy znajdujemy w skrzyniach, opuszczonych sklepach, mieszkaniach, przeszukując zwłoki ludzi i potworów. Oczywiście możemy je wykonać również sami za sprawą rozwiniętego systemu craftingu. Oręż zawiera również gniazda, więc można go z czasem udoskonalić, ale uwaga, broń ma swoją wytrzymałość, więc lejąc na oślep nie tylko się zmęczymy, ale też zniszczymy nawet najbardziej wymyślne cacko. Trzeba uważać. Wichajstry to osobna kategoria rzeczy. W ich skład wchodzą noże do rzucania, monety, lampy UV, ładunki wybuchowe, koktajle Mołotowa i wiele, wiele innych akcesoriów.
Medykamenty to m.in. apteczki, inhibitory wzmacniające nasze statystyki, odporność na obrażenia lub wytrzymałość, by dłużej wisieć na jakiejś półce. W czasie wyprawy na odkrycie czekają również przedmioty kolekcjonerskie. Pamiątki, nagrania audio, graffiti. Gracze zainteresowani lorem gry spędzą tu zatem sporo czasu na odkrywaniu tajemnic. Aiden opisany został trzema podstawowymi statystykami. Są to zdrowie, odporność oraz wytrzymałość. To pierwsze pozwala otrzymywać więcej ciosów i przeżyć upadki z większej wysokości. Dzięki temu drugiemu dłużej możemy przebywać w ciemności. Trzeci wskaźnik odpowiada za wspinanie się oraz bieganie i walkę bez zadyszki. Jest też ranga gracza, która rośnie wraz z naszymi umiejętnościami w parkurze oraz w walce. I tu dochodzimy do sedna. W Dying Light 2 najważniejsze są dwie rzeczy. Walka i parkour, które mają osobne drzewka rozwoju. Wraz z postępami w grze będziemy mogli odblokowywać kolejne ciosy oraz ruchy. Starcia z przeciwnikami są wymagające. Naszą wartość bojową określa nie tylko broń czy ciuchy, które mamy na sobie, a które wzmacniają pancerz, ale też wspomniana wytrzymałość. W czasie pojedynków możemy wykorzystywać również parkour i stosować uniki. Jeśli jednak wytrzymałość spadnie do zera, jesteśmy bezbronni w starciach jak noworodek. Sam parkour, cóż, sposób poruszania się po mieście Aidena to bajka. Porównując pierwszą część z drugą, faktycznie widać ogromny progres w tym zakresie i choć wydawać by się mogło, że to niemożliwe, fantastyczny parkour z pierwszej odsłony gry został udoskonalony. Postać zyskała wiele nowych ruchów, możemy wykonywać więcej akcji, a przede wszystkim wykorzystywać elementy parkouru w walce. Dzięki temu możliwe do wykonania są przeróżne kombosy, które premiowane są punktami. Przygotowując ten klip, nie udało mi się dotrzeć do endgame'u. Na liczniku mam ponad 20 kilka godzin i cały czas wrażenie, że najlepsze jeszcze przede mną. Co najważniejsze, dziecko studia Techland ma dla mnie najbardziej istotną cechę. Syndrom jeszcze jednej tury. Po ukończeniu misji, mimo późnych godzin wieczornych i obowiązków następnego dnia, masz ochotę na jeszcze jedno zadanie. Autorzy kontynuacji nie kombinowali, nie wymyślali koła na nowo. Postawili na elementy, które gracze pokochali w pierwszej części i kreatywnie je rozwinęli. Grę możemy przechodzić zarówno solo, ale też w grupie. Roadmapa zapowiada dodatki, a także sporo nowej zawartości, która ma zostać dodana po premierze. Świat Dying Light 2 tętni życiem, choć brzmi to dość zabawnie w obliczu zastępów umarlaków, które stają nam na drodze. Na plus zasługuje również ścieżka dźwiękowa. Kompozycja tytułowa i kolejne nagrania bardzo ładnie budują klimat. Motywy przewodnie towarzyszą w naszych uszach nawet po wyłączeniu komputera lub konsoli. W czasie gry zdarzyło mi się być dwukrotnie wywalonym do pulpitu. W jednej z misji musiałem zrestartować builda, bo nie było aktywnego znacznika pchającego akcję do przodu. Zdarzyły się też mniejsze glitche. Nie wpłynęło to jednak na moje końcowe, pozytywne wrażenie. Dying Light 2 to tytuł, który spełnia pokładane w nim nadzieje i można śmiało go polecić wszystkim, którzy lubią tego rodzaju doświadczenia. Gwarantuję, że nie znudzicie się nim szybko, a już sama eksploracja świata sprawi, że utkniecie w nim na długo. Panie i panowie z Techlandu, przesyłamy gratulacje.
Ej, ty gdzie jesteś?
To bardzo zły pomysł, Mia.
Gdyby był dobry, byłoby nudno.